Brainrot Content to content na YouTubie, który opiera się na odmóżdżaniu i traktowaniu. Mieliście czasem tak, że kiedyś mieliście swojego ulubionego youtubera, w sensie kanał na YouTube, odebraliście temu kanałowi subskrypcję i nie widzieliście tego kanału kilka lat. No, to takim jednym z takich kanałów jest Moja Niesamowita Historia. Tak, tak powinno być okej. Mamy tu ten kanał, ten niesamowity kanał. Na naszym kanale znajdziesz nagrania prawdziwych historii. Ta, na pewno prawdziwych historii. Ja wam zaraz uwierzę na słowo, dosłownie. To jest moja dziewczyna. Cztery lata temu. To jest dokładnie ten sam film dwa tygodnie temu. A może ten kanał został przejęty przez ruskich hakerów? Spodenki? A, że shortsy. Dobra, rozumiem. W naszej kuchni jest demon.
Nie chodzi o osobę, która została do późna oglądać telewizję, to coś nieludzkiego.
Spróbuj powiedzieć coś takiego takiemu chłopowi, który całe dnie nawala w gry.
Jesteś ciekaw, co to było? Cóż, dowiesz się, bo to sfilmowałem.
A weź tylko spróbuj pokazać to nagranie innej klasie.
Jestem Gabriel, mam szesnaście lat, a ten kawałek jest nieco intensywny.
Co masz na myśli, mówiąc intensywny?
Ze względu na bardzo patową sytuację w moim kraju kilka lat temu.
Czy to jest Ukraina?
Ja i moja siostra musieliśmy opuścić rodziców i zamieszkać z babcią, gdzie było bezpieczniej.
Co to jest? Spójrzcie sobie na tą animację, a teraz spójrzcie na mapę świata.
Babcia nie przewidziała mieszkania z dwójką nastolatków na starsze lata, ale jej uprzejmość ugościła nas.
Nasze babcie, niby takie miłe i w ogóle. Tymczasem jak jest w rzeczywistości, to wtedy babcia wstaje, bierze takiego mopa.
To jest pokój Mary. Jest z tych, co są w każdych zajęciach pozaszkolnych. Śpiewa, uprawia sport, robi to, jakkolwiek się to zwie.
Co to jest? Bardzo przepraszam, ale to wygląda jak jakaś taka packa na muchy. Bierze się taką książkę, nadlatuje mucha.
Buty leżą na regale.
Jezus Maria, ja zapomniałem w ogóle, że coś takiego w ogóle istnieje.
Mieszkanie z babcią z pewnością nauczyło nas utrzymywania porządku.
To rodzice was w domu tego nie nauczyli?
Emerytura babci nie starcza w zupełności na życie.
Bardzo przepraszam, ale czy chodzi tutaj o Tuska?
Zazwyczaj oglądam filmy z przyjacielem Danielem u niego. Pewnego popołudnia Daniel zaproponował obejrzenie horroru.
<laughs>
W filmie jawił się zły duch o nazwie Poltergeist. Ruszał przedmiotami i terroryzował rodzinę tam mieszkającą.
Nie, spokojnie, to po prostu Steve z Minecrafta, który, w, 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 który wypił miksturę niewidzialności.
Byłem przekonany, że to poltergeist.
Chłopie, masz szesnaście lat, a ty wierzysz w takie banały.
Następnego ranka zszedłem na śniadanie z niewyraźnymi oczami i bardzo zmęczony.
To dosłownie ja przez cały walony rok szkolny. Wstawanie o szóstej, czasami może i nawet piątej, żeby tylko zdążyć na autobus do szkoły. I jeszcze w zimę! Ja pierdzielę!
Podczas sprzątania babcia i Mary zeszły na śniadanie. Babcia była w szoku.
I wtedy wyciągnęła ona te swoje rękawice bokserskie.
Wyjaśniłem, że nie wiem, co się stało. I szukałem jakiegoś kota, ale nic nie znała z M.
Momencik, co on powiedział?
Nic nie znała z M. Daniel zareagował ekscytacją na tę historię.
Ej, stary, ja nie wiem, co się wczoraj stało. Jestem taki przerażony. Gacie mam mokre. <laughs> Zarąbista historia, kocham to. Dawaj, opowiedz mi więcej. Co się później stało?
Zalecał mi sfilmowanie tego, aby zarobić milion dolarów na filmie o duchach.
Fotomontaż, fake. A może to po prostu ja, ja, stworzone przez A I, w ogóle taką technologię, to jest czysty deepfake. Dziękuję, nie zarabiasz miliona dolarów.
Następnej nocy położyłem telefon w kuchni i poszedłem spać.
Ten rzekomy poltergeist, jak przyjdzie do kuchni i ci ją rozwali, to może ci normalnie wywalić telefon.
Prawie byliśmy spóźnieni i nie miałem czasu sprawdzić telefonu.
Wyobrażacie sobie, jakbym ja tak biegał? To jest totalny bezsens! Zostawiam na plecach.
Podekscytowany, niesfornie nacisnąłem palcem play. Ale mój telefon jakoś upadł.
Poltergeist wywrócił telefon na podłogę.
W skupieniu się wsłuchaliśmy i usłyszeliśmy ten dziwny podśpiewujący głos. Dla la la la, l y d d dum.
Żadna piosenka nie ma chyba takiego tekstu.
Daniel dostał bzika. Więc ustawiliśmy kamerę na szafce, gdzie nie było jej widać.
A, na pewno. Jestem więcej niż pewien, że nie będzie jej widać. Wystarczy po prostu, że to coś, co wejdzie do kuchni, spojrzy w górę, a tam <gasps> kamera!
Teraz jest dwudziesta, dnia osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Jak się okazuje, była to Mary.
Nie żeby coś, ale istnieje coś takiego jak lunatykowanie.
W jakim celu Mary robi to w domu babci? Daniel powiedział, że nie jest świadoma, że to robi. Myślę, że lunatykuje.
Wiedziałem!
Sarek is feta, zo fris en smaakvol. Smeren door de heerlijke recepten.
Czy ty też pamiętasz swoje sny? W których biegałeś nago po szkolnej bibliotece?
Kiedy zamieniłeś się w masywną piankę? Byłeś ścigany przez węże?
Koleś, odłóż te narkotyki, spokojnie. Co jest, kurde, skąd ty wyczaiłeś ten teleport? A, no tak, zapomniałem, że to są marzenia.
Pomyślałem, że będę mieć ubaw, bo prawie wszystkie swoje sny pamiętam.
No okej, zamienia się w słuch. E, pójdę jeszcze po popcorn. Cześć! Nasz kanał upadł. Wiesz, co należy z tym zrobić. Masz wymyślić jakieś nowe historie, nieważne jak bezsensowne. Masz po prostu coś wymyślić. Coś takiego, co sprawi, że nasz kanał znowu ożyje. A jeżeli nie, no to inaczej porozmawiamy.
Dobra, napiszę tę historię, tylko proszę, nie rób na mnie żadnych tortur.
No, i to się szanuje. To było absolutnie najgłupsze, co mogłem dzisiaj zrobić.
I szczerze mówiąc, chciałbym tam wrócić. I ogarnęło mnie poczucie winy. Kto by się spodziewał, że moje marzenie przysporzy mi takich kłopotów?
No powiem ci szczerze, pewien taki pan z wąsem też miał marzenia, aby zaatakować tam parę krajów, narodów. Potem rozpętała się wojna i koleś się zabił w czterdziestym piątym.
Pan Ehrlich zasugerował mojej mamie, abym poddał się diagnozie lekarskiej.
I, i znowu te walone przerwy. Pan! Erlik!
Doktor powiedziała, że ze względu na wielki stres testem naukowym przyjemniej było śnić na jawie niż próbować odpowiadać na pytania.
I to spowodowało, że nie zdałeś do następnej klasy. Kanał w ruinę wpadł. Te filmy są robione chyba przez A I. Kolejny człowiek, który zauważył to wszystko i tego nie lubi. Proszę wywalcie te algłosy, błędy ortograficzne. Proszę włączyć opcję napisów, dziękuję. Ten kanał jest zrobiony przez A I. Najgorszy lektor, na który mogliście wpaść. Angielski tytuł, normalny głos please, nie stukaj się w mikrofon. Normalny głos. Zgłośmy ten kanał, no bo mi się wydaje, że filmy są tworzone przez A I. On subskrybuje je was, bo nie macie ludzi. Yy, do widzenia.